Dwie strony sztuki.
W naszym programie czas na spotkanie z młodzieżą z Liceum Jagiellońskiego z Torunia, która nakręciła film Ulotne chwile ognika. Ich pierwsza produkcja powstała na podstawie opowiadania Błędny ognik, opublikowanego w książce Natalii Zacharek Demony Ziemi Chełmińskiej, opowieści z Kujaw i Pomorza. Film Ulotne chwile ognika został wysłany na Festiwal Projektów Edukacyjnych, który organizuje Kujawsko-Pomorskie Centrum Edukacji Nauczycieli. Zapraszam na spotkanie z młodymi twórcami oraz ich nauczycielką.
Aneta Korpalska, nauczycielka Liceum Jagiellońskiego w Toruniu.
Mam na imię Ruben Gołębiewski i jestem uczniem Liceum Jagiellońskiego w Toruniu.
Marcelina Serwarczyk, uczennica klasy czwartej.
Maria Poszwa, uczennica klasy czwartej. Natalia Brakoniecka, również uczennica klasy czwartej.
Michał Wesołowski, uczeń klasy czwartej B.
Pani Aneto, skąd pomysł na produkcję filmową w ramach Drama Club, który pani prowadzi? Na co dzień zajmujecie się raczej teatrem, tym razem sięgnęliście po inne środki wyrazu.
Kujawsko-Pomorskie Centrum Edukacji Nauczycieli ogłosiło Festiwal Projektów Edukacyjnych. Między innymi jednym z celów tego festiwalu jest promocja naszego województwa. My z Błędnym Ognikiem i z tą historią jesteśmy związani trochę dłużej, ponieważ rok temu wystawiliśmy sztukę teatralną Błędny Ognik i ta historia bardzo nam się spodobała i czuliśmy, że to jeszcze nie jest wszystko, że to nie jest cały potencjał, który możemy wykorzystać. Dlatego w grudniu podjęliśmy decyzję razem, wspólnie jako koło teatralne, żeby drugi raz zająć się tym tematem i zająć się ognikiem, tym razem w formie filmowej.
Ja od razu wyjaśnię, Błędny Ognik to jedna z takich nowel, tekstów, które pojawiły się w książce Demony Ziemi Chełmińskiej, opowieści z Kujaw i Pomorza autorstwa Natalii Zacharek. Ta książka dostępna jest w Muzeum Etnograficznym, prawda, u nich w sklepiku. Książka bardzo obszerna. Wy sięgnęliście po właśnie pierwszy tekst, który otwiera tę całą opowieść. Dlaczego właśnie Błędny Ognik?
To, tak jak pani wspomniała, tą książkę zakupiłam w Muzeum Etnograficznym podczas jednego z kiermaszy, które były organizowane w Muzeum Etnograficznym. Braliśmy pod uwagę dwa teksty tak naprawdę, ale wspólnie jako koło teatralne najbardziej nam się spodobał ten Błędny Ognik, ponieważ chcieliśmy się zainspirować tekstami, bo w naszym filmie też fani Paktofoniki wyłapią fragmenty tych tekstów właśnie rapowych. I w naszym kole teatralnym były osoby, które były fanami Paktofoniki i od tego wyszliśmy. Chcieliśmy w jakiś sposób tą paktofonikę umieścić w naszym dziele. No i Błędny Ognik nam najbardziej pasował do tych chwil ulotnych właśnie.
No i w tym momencie połączyć tę kulturę współczesną z kulturą ludową.
Zdecydowanie. Tak jak wspominałam, była to wspólna decyzja koła teatralnego. To znaczy na kole teatralnym już działamy troszeczkę jako partnerzy. Ja jako nauczycielka mogę im pomagać, zarządzać, trochę kierować, dawać terminy, bo to jest bardzo ważne.
Ale zainteresowanie wychodzi od uczniów, czyli tym, czym oni są zainteresowani, my dalej się zajmujemy.
Ten film od początku do końca został zrealizowany przez młodzież. Oni tutaj wystąpili w roli reżyserów, scenarzystów, charakteryzatorów, operatorów kamery, montażystów, także aktorów, czyli zadań było wiele.
Było zadań wiele. Trzeba podkreślić, że i scenariusz, storyboard, montaż i operator kamery to jest jedna osoba, Natalia, a moja rola to była tylko rola, można powiedzieć, kierownika planu, reżysera, ale to uczniowie wykonali większość pracy.
No to teraz posłuchajmy, kto co robił na planie.
Ja byłem jednym z aktorów. Moja rola to był uczeń drugi. Oraz później w szkole mieliśmy taką rozmowę między sobą, gdzie przybliżyliśmy etap prac nad filmem i tam prowadziłem to całe nasze spotkanie.
To jest ta scena, kiedy szarpiecie się właśnie z głównym bohaterem pod, tu mogę zdradzić, teatrem Wila Machorzycy?
Tak, to jest właśnie ta scena, gdzie z kolegą Michałem tutaj szarpiemy naszego kolegę Janka, aktora. Mamy nadzieję, że wyszło to fajnie. Przybliżyliśmy tutaj te postacie uczniów z bogatych kupieckich rodzin, które kiedyś no, po prostu tak się odnosiły do niższych tych sfer w hierarchii społecznej.
No właśnie, pokazujecie tutaj takie podziały społeczne, prawda? Bo to ty jesteś tym uczniem numer 1?
No, tak. Ja jestem tym uczniem.
Dosyć brutalna rola.
To fakt. Było wiele pomysłów odnośnie właśnie gdzieś tam tej roli, tego momentu, gdzieś tam jakieś szarpanie, coś. Bardzo fajna atmosfera była na planie. No ja się cudownie bawiłem, nie?
No to było widać.
Tak.
Dziewczyny teraz po kolei.
Ja byłam starą wiedźmą i Lumenem. No Lumenem byłam trochę z doskoku. Lumeny miały za zadanie sprowadzać Henucha na tą dobrą drogę.
Ja byłam jednym z lumenów też.
Ja byłam generalnie montażystą, reżyserem, operatorem kamery, jeżeli można to tak nazwać. I przekształciłam gdzieś tam scenariusz teatralny, który pisałam wraz gdzieś tam z przyjaciółką na kole teatralnym. Przekształciłam go na scenariusz filmowy, co też było wyzwaniowe. W zasadzie wszystko było niejako wyzwaniowe, bo po tym jak zrobiłam materiał, który musiałam potem ratować, to wszystko było wyzwaniowe, natomiast wszystko to sprawiało mi gdzieś tam satysfakcję, więc nie zaliczam tego do trudu, tylko gdzieś tam do trudu, który dostał rekompensatę w postaci po prostu naszej satysfakcji, radości i gdzieś tam odzewu, który jest bardzo miły.
A która rola, które zadanie sprawiło ci taką największą przyjemność, gdybyś miała wybrać jako montażysta? Bardziej się widzisz, czy autorka scenariusza?
Wydaje mi się, że montaż, pomimo tego, że był najtrudniejszy i gdzieś tam sprawił mi najwięcej trudności, załamania. Wydaje mi się, że w ogóle w każdym projekcie jest taki moment, kiedy autor zastanawia się, czy coś w ogóle z tego będzie, bo wydaje mu się, że już nic z tego nie będzie. Natomiast wydaje mi się, że montaż, bo finał tego montażu pokazuje, że wszystko gdzieś tam było mimo wszystko w harmonii i wszystko miało swój cel, więc montaż.
Ta produkcja ma 13 minut.
W finale oczywiście do obejrzenia na kanale YouTube. A ile materiału mieliście tego nakręconego?
Parę godzin, najpewniej parę godzin. Tam były, nie pamiętam teraz ile było plików, ale było bardzo dużo i to były ogromne, ogromne gigabajty. Także tak, ma pani rację, było tego bardzo dużo i trzeba było zrobić selekcję, co nigdy nie jest przyjemne, ale udało się na szczęście.
A plan filmowy znaleźliście gotowy w zasadzie, tak? W Muzeum Etnograficzne, oddział rybołówstwa Flisacki w Kaszczorku.
Dokładnie tak. Jest to miejsce mniej znane, mniejszy oddział Muzeum Etnograficznego w Toruniu. I od początku nas właśnie bardzo zafascynował, bo tak jak mówiliśmy, jest to historia, która została wydana przez Muzeum Etnograficzne w Toruniu i chcieliśmy taką klamrę mieć, czyli jeszcze tam nagrać i wykorzystać tą przestrzeń. No nigdy nie sądziliśmy, że odzew ze strony muzeum będzie tak pozytywny. To znaczy współpraca była niesamowicie przyjemna dla nas, chociaż plan filmowy był bardzo trudny. Tego nie widać na naszym filmie, ale to był dzień, jeden z dni ferii, czyli wolnych dla uczniów. Spotkaliśmy się tam w Kaszczorku i było chyba 2 stopnie Celsjusza na dworzu, a uczniowie grali bez kurtek, w koszulach, biegali. No i to była dla nas duża nauka, bo sam ten dzień trwał około 8 albo 9 godzin, dzień filmowy i było to bardzo długo. A mimo wszystko muzeum bardzo dobrze nas przyjęło. Tak jak wspomniałam, mogliśmy siedzieć tak długo, jaką mieliśmy potrzebę, pomimo tego, że już pracownicy kończyli swoją pracę, to powiedzieli, nie ma problemu, możecie jeszcze zostać. No i byliśmy bardzo dobrze przyjęci po prostu, co dla nas było jeszcze bardziej wspierające ten projekt, pomimo tego, że no, człowiek trochę pracuje w takiej przestrzeni metodą prób i błędów, ale to nam dało motywację do tego, żeby to działać, robić i żeby to było dobre, bo tyle osób się w to zaangażowało, że musimy dać siebie wszystko.
Skąd wiedzieliście, jak nakręcić film?
Nie mieliśmy w tym za dużego doświadczenia, ale tutaj na przykład Natalia, że tak powiem, ogarnęła sprzęt, kolokwialnie mówiąc. Też tutaj właśnie pani dała nam takiego trochę większego doświadczenia, wiadomo, troszkę starsza od nas, więc troszkę w tym życiu przeżyła, co daje nam takie zaplecze właśnie takie doświadczalne. No i nie wiem, to w zasadzie to do Natalii by pytanie trzeba tutaj, że tak powiem, dać, bo no ja tylko aktorem byłem i później u nas w szkole tutaj działałem, jeżeli chodzi o ten film, a przy samej produkcji tutaj scenograficzno-montażowej po prostu nie byłem, nie brałem udziału w tym.
Natalia, skąd wiedziałaś?
Troszeczkę z podstawówki, ale większość to była gdzieś tam moja intuicja. Wydaje mi się, że po prostu przedstawiając fakty gdzieś tam jasno, takie wyczucie artystyczne. I co? I zrobiłam research, jak zrobić scenariusz filmowy. Zaczęłam to czytać, jak zrobić dobrze storyboard, jak zrobić scenopis. I tak się w to zagłębiałam i nadal jest to gdzieś tam cały czas na poziomie amatorskim, początkującym, ale fakt, że się doszkalałam, jak to zrobić.
A jak już wyglądała praca na filmie? Natalia wam pokazywała, tu jest pole, tu musicie biegać, tak?
I co? Jak to wyglądało od kuchni?
Od kuchni to wyglądało tak, że tutaj Natalia wszystkim koordynowała.
Zrzucajcie wszystkiego na nią.
Tak, ale tutaj zrobiła bardzo dobrą robotę Natalia. Mieliśmy scenariusz, w którym tak naprawdę było jasno napisane, co musimy zrobić, gdzie co powiedzieć, gdzie się spojrzeć, w którą stronę. Wszystko było dokładnie napisane i po prostu trzymaliśmy się tego. Momentami, czasami było coś zmieniane w trakcie, czasami też sceny na przykład musiały być usuwane i też lokalizacja musiała być zmieniana, bo światło przeszkadzało. Mieliśmy bardzo problem ze światłem przez to, że w chacie, w której nagrywaliśmy, było ciemno i światło, które my mieliśmy jakby ze sobą, bo mieliśmy też ograniczony sprzęt, musieliśmy kombinować, żeby wyglądało trochę naturalnie. No wydaje mi się, że to wyszło z kilkoma próbami i tutaj dublami.
No właśnie, ile było tych dubli? Czy od razu oglądaliście to, co nakręciliście, bo byliście ciekawi efektu?
No było wiele powtórek, tak mi się wydaje, bo często był, znaczy często, no, był czasami problem z tym, żeby mimikę twarzy kontrolować.
Nie śmiać się za często, bo to nie ten moment.
Na przykład <laughs> właśnie.
A że dobrze się bawiliście, to było trudno.
Tak, było trudno. Czasami nie wiedzieliśmy, nie było może to na tyle ustalone, uzgodnione, jakoś tak chyba na początku nie potrafiliśmy tego wyczuć, jako na przykład lumeny. Bo mieliśmy tam dużo scen wspólnych, gdzie, no nie wiem, na przykład jedna osoba się śmiała, druga była smutna, jedna poważna i tak.
I tak do skutku trzeba było kręcić.
No, tak.
A jak ty wspominasz pracę na planie?
Ja bardzo dobrze, bardzo dobrze. Na pewno tutaj z moim kolegą, uczniem drugim, <laughs> że tak powiem, bardzo dobrze się bawiliśmy. Też bardzo się dogadywaliśmy. Tak jak właśnie wszyscy mówili, Natalia też nam gdzieś tam wskazywała, co mamy robić. Też ja w ogóle jestem gdzieś tam zdziwiony, bo to we mnie trochę gdzieś tam duszę aktorską obudziło z jednej strony, z tego względu, bo ja nigdy tak naprawdę nigdzie nie występowałem, nie? I to tak pierwszy raz i naprawdę fajnie mi się to grało.
No i trochę przenieśliście się w czasie, prawda? Dlatego, że sięgnęliście po tę kulturę ludową, po inną epokę.
Tak, zdecydowanie, tak. Tutaj troszkę te słowa gdzieś tam w scenariuszu, które były, zostały pozamieniane, bo ja sam też nie potrafię się tak wczuć nagle gdzieś tam w taki starszy klimat i no.
W zasadzie o czym jest dla was ta historia? No bohaterem jest chłopak ze wsi, który rzeczywiście żyje trochę w dwóch światach, w tym miejskim i wiejskim. Nie może się w żadnym odnaleźć, w zasadzie w żadnym nie jest też do końca akceptowany. O czym dla was jest ta historia?
Uważam, że każdy z nastolatków, uczniów, tudzież no po prostu osób w naszym wieku może się odnaleźć w tej historii, może postawić swoją osobę, swoją teraz postawę w życiu. I jest to powieść ponadczasowa, w którą zekranizowaliśmy. Uważam, że Dało nam też dużo takiej nauki, doświadczenia, przede wszystkim przy pracy, przy filmie, ale też takiej życiowej. Uważam, że pokazało nam, że zespół to jest coś więcej niż jedna osoba. Że zespół to jest wspieranie się nawzajem, to jest pomoc w każdych, czy to miłych aspektach pracy, czy też tych gorszych, bo nie ukrywajmy, że też zdarzały się różne takie sytuacje, w których jedna osoba miała problem i trzeba było wspomóc, tak? Tutaj właśnie przy scenie na przykład z Michałem, właśnie pod teatrem, było dużo takich scen, gdzie na przykład ja się myliłem albo Michał coś zapomniał. Nie denerwowaliśmy się na siebie, przeobrażaliśmy to w śmiech i radziliśmy sobie z tym.
Dla mnie to jest opowieść właśnie o akceptacji. Właśnie tego, że ta główna postać tego Henucha widzi, że jakby nie ma ani od strony rodziny swojej, ani od strony właśnie rówieśników tej akceptacji, a jakby zależy mu na tym i właśnie nie poddaje się w tym, tylko on wie, czego chce, na czym mu zależy.
Dla mnie to jest historia o wyzwoleniu się niejako z kajdanów innych osób i ich woli, bo nasz główny bohater buntuje się przeciwko swojej rodzinie, buntuje się przeciwko wiosce, gdzieś tam środowisku, w którym dorastał, ponieważ tylko on wie, co dyktuje mu jego serce. I to brzmi jak pusty frazes, bo o tym się mówi, mów, co mówi ci serce, ale to jest prawda i najbardziej mnie to w tej sferze dotyka.
Mnie to, że tak powiem, najbardziej dotyka w takiej sferze, że no jakby ta historia moim zdaniem jest o chłopaku, który gdzieś tam właśnie wybrał swoją ścieżkę, chciał być trochę sobą i ta historia trochę pokazuje, jak gdzieś tam może można to różnie interpretować, może dzisiejszy świat może odrzucać gdzieś tam ludzi, którzy chcą iść własną drogą, nie idą tymi wydeptanymi ścieżkami.
Nabraliście większego apetytu na produkcje filmowe?
Zdecydowanie.
Teraz już nie będziecie kółkiem teatralnym, <laughs> tylko filmowym?
Planu jeszcze konkretnego nie mamy, bo pracujemy nad sztuką mimo wszystko. Następna nasza produkcja to będzie sztuka teatralna, ale gdzieś w tyle głowy to jest, ze względu też na to, w jaki sposób to oddziałowuje, że teraz to już się niesie trochę bez naszej ingerencji w to, bo to jest w przestrzeni, jest wysłane na ten festiwal jako nasza praca, nasz projekt. Takie miłe rzeczy słyszymy cały czas, pomimo tego, że premiera już była 2 tygodnie temu, to cały czas ktoś potrafi jeszcze albo z naszego środowiska, albo spoza naszego środowiska powiedzieć, że im się podobało, że widzieli, że obserwowali, że chcieliby drugi raz zobaczyć, czy jest możliwe, żeby to gdzieś tam odtworzyć.
No jest, na kanale YouTube.
Tak, dokładnie. Właśnie to powtarzamy. Na naszym kanale YouTube można zobaczyć całą produkcję, nasze 13 minut filmu.
A kiedy ten festiwal?
Wyniki będą ogłoszone do 14 kwietnia.
Czyli trzymamy za was kciuki.
Poprosimy, tak.
Film Ulotne Chwile Ognika dostępny jest na kanale YouTube, także na naszej stronie www.radiopik.pl, zakładka Kultura.